A tym to o co chodzi?
A, jesteś nowy. Mam średnią reputację w mieście.
Że taki twardziel z ciebie?
Oj, tak to mnie chyba nikt nigdy nie nazwał. Hej, jestem Milo.
Cześć, Zak.
Nie, Zak. Nie, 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 nie.
To właściwie jaką masz tę reputację?
Czasem dzieciaki używają tego słowa na P, ale co tam. Co cię nie zabije, to cię wzmocni, ale na wszelki wypadek noś zbroję.
Hej, Milo.
O, Melisa!
To ja tu sobie postoję obok.
Dobrze.
No co tam, Milo, jak weekendzik?
Pełen wrażeń.
No, nie wątpię.
Mam nową bliznę. Pokazać ci?
Jasne.
Okej.
O, super. Ta jest niezła.
Co nie?
Dobra, czekaj chwilę, Milo, co się tu dzieje?
Co masz na myśli?
W sensie, skąd ten dystans i co to za słowo na P?
Ja wolałbym nie zapeszać.
O, zobacz, to taka specjalna lina, którą związuje się rzeczy na placach budowy. Hej, skąd wziąłeś kask?
Co jest? Dlaczego nie krzyczysz? Bo to nie pomaga. Gardło tylko podrażnia. Ej, podaj mi tę linę i najlepiej złap mój plecak. Chwila. Ta lina do trwałych nie należała. Nie, Diogi do domu. Co za pies. Nie powinien biegać sam po ulicach. Lepiej przesuń się do mnie kawałeczek.
To słowo na P to chyba pech, prawda?